Mama Bagiego przerwała milczenie po finale. Wyjawiła, co się wydarzyło. Mikołaj Bagi Bagiński obecnie jest nie tylko jednym z popularniejszych influencerów w Polsce, ale także został wielkim zwycięzcą w programie Taniec z Gwiazdami. Nie da się ukryć, że taki werdykt zaskoczył wielu, a Bagi musiał mierzyć się z nieprzychylnymi komentarzami. Teraz głos w całej sprawie zabrała mama Mikołaja. szesnastego listopada odbył się wielki finał jubileuszowej edycji uwielbianego przez widzów programu Taniec z Gwiazdami, który od lat emitowany jest w telewizji Polsat. Nie da się ukryć, że w ostatnim odcinku nie zabrakło ogromnych emocji i wzruszeń, a nawet elementu zaskoczenia, wszakże pierwszego miejsca nie zajęła faworytka jurorów, Wiktoria Gorodecka, a uwielbiany influencer, Mikołaj Bagi Bagiński. Sam Bagi nie krył zdziwienia z takiego obrotu spraw, jednak bardzo ucieszył się, że kryształowa kula trafiła w jego ręce, a nagrodę finansową przekazał na cele charytatywne. Pomimo tego, że duża część publiczności ucieszyła się z jego zwycięstwa, to w mediach pojawiły się także krytyczne głosy. Teraz milczenie przerwała mama Mikołaja. Oto co dzieje się od niedzieli. Mikołaj Bagi Bagiński, Karolina Korwin-Piotrowska broni influencera. Mikołaj Bagiński po wygranej musiał zmierzyć się z wieloma niemiłymi komentarzami. Sam influencer nawet zażartował, że odeśle statuetkę, wszakże nie potrafi tańczyć. Wtedy w jego obronie stanęła Karolina Korwin-Piotrowska, która postanowiła wyjaśnić zbulwersowanym widzom, jak działają programy rozrywkowe i że należy się liczyć z tym, że pierwsze miejsce może zająć ulubieniec publiczności, a nie osoba najlepiej tańcząca. Program wygrał młody chłopak, influencer, a co w tym złego? Bo, uwaga, głosowali na niego jego fani, do tego z TikToka. No fuj, jak tak można? Niektórzy koledzy i koleżanki z programu są zdziwieni, bo może nagle okazało się, jak nieważne jest kupowanie przychylności mediów, lajków, botów, follow i komentarzy, zadrwiła z innych w mediach społecznościowych. Po jej słowach w internecie rozpętała się burza, aż do akcji wkroczyła mama Mikołaja. Mikołaj Bagi Bagiński, mama influencera przerwała milczenie.
Na apel Karoliny Korwin-Piotrowskiej obojętna nie pozostała Ewa Bagińska, mam Mikołaja. Kobieta wprost przyznała, że jej syn po wygranej musiał mierzyć się z bardzo krytycznymi uwagami i przyznała Korwin-Piotrowskiej rację. Mama Gwiazdora podziękowała dziennikarce za takie słowa i wprost podkreśliła, że od niedzielnego wieczoru w mediach rozgrywa się istny dramat z powodu wygranej jej syna. Pani Karolino, dziękuję, tak, to jest najlepszy komentarz do dramy, która odbywa się od niedzieli. Pozdrawiam, napisała pod wpisem Karoliny. Wiele osób także stanęło po stronie Bagiego i przyznało Korwin-Piotrkowskiej rację.